Witam tutaj Kubiks. Zapraszam Was na kolejny odcinek z Raymana trójki. Yy, wybaczcie, że tak długo. Po pierwsze, czekałem, aż będzie wreszcie weekend. Yy, najbardziej prawdopodobne, że... O, bokserzy. Najbardziej prawdopodobne, że odcinki Raymana będą wchodzić mniej więcej od pi- w piątki i soboty. Ale w tym, w ten weekend, to skoro jest długi weekend, to będzie mniej więcej. Może zrobię dzisiaj jeszcze jeden odcinek. Uuu, a właśnie. Wracając do gry. Jesteśmy na pustyni Knarenów. Musimy dostać się do kolejnego i to już ostatniego doktorka. Oby. I ten poziom jest według mnie najdłuższym i jednym z najtrudniejszych poziomów.
Znajdź mi kierunek na posiłek, błagam!
Ponieważ pojawiają się tutaj postacie, które są prawie niezniszczalne, czyli Knareni. To znaczy, są niezniszczalni, bo nie wiem, bo można tylko jednego z nich, z nich zabić. Knarena, którego jest podobno niezni- na, najpotężniejszy, a można go zranić. Fuck! Jeśli, jeśli będę długo w tej cieczy, cieczy siedział, to będę musiał zacząć od nowa nagrywanie. Bo jak padnę, to muszę zaczynać nagrywanie od nowa, a to nie jest zbyt miłe. Ui! Yeah! Fuck yeah! Trzeba tutaj tylko teraz zeskoczyć. Fuck yeah! Yeah! Fuck yeah! Czy mi się wydaje, czy to są kości? Tak, to są kości. Uiii, kasa. Fuck! Teraz ostro sfejliłem. Przepraszam was, drodzy widzowie, że będziecie musieli to od nowa oglądać, naprawdę. Sfejliłem teraz gorzej niż w Wormsach. Yeah! To nie lubi Raymana. Kiedyś ta gra była hitem, teraz. Dla tych, którzy lubią sobie pograć w takie gierki. Kiedyś to było hit, to był hit, a teraz...
W ogóle to był hitem tylko dlatego, że ludzie chcieli kontynuacji tej gry. Bo długo czekali na kontynuację. Dobra, moi drodzy widzowie, teraz zrobię chwilę taką przerwę. Na serio, mam tego dosyć. Robię przerwę i jak już się tam dostanę na górę, bez żadnych problemów, to do was wrócę. Cię doskoczyłem, Boże. Nie jest tym problem, bo zapomniałem, jak się skacze. Ponieważ miałem mały problem, ponieważ grałem w jakąś inną gierkę. No i miałem. Przestałem grać w tą, no i było coś. Ui. Jeśli zauważyliście, niczego nie, nie dostaliśmy oprócz informacji.
No halo, jak chcesz przejść przez pustynię, musisz iść tunelami.
To nie takie łatwe w tunelach roi się od knarenów.
Pewnie.
Te bestie są niepokonane.
Tak? A masz jakiś lepszy pomysł?
A żebyś w mordę wiedział, że tak.
No dobra, no halo, słuchaj.
Jasne, ciekawe jaki.
Nie daj knarenom do siebie podejść, rozumiesz? Nigdy! Jak znajdziesz się w zasięgu ich szponów, to w ogóle to miło było cię poznać.
To koniec!
Dobra, i skąd się to to wzięło? Dobra. Ui.
Ostrzegam, nie prowokujcie mnie!
Niby dlaczego?
No co jest, co jest? Myślicie, że się was boję?
Nadal jest pijany. Wow!
A!
Dobra, Rayman spada dla was.
Puśćcie mnie!
Został złapany! O Boże, przez Knarena! Widzicie teraz nasze pierwsze Knareny. Ich naprawdę nie można pokonać. Oni są tak jakby niezniszczalnymi postaciami w tej grze. Jedynym sposobem, żeby tutaj wygrać, to trzeba go wykołować.
Napluję mu w oko.
Szybko! Uuu! Teraz jedna z bardzo ciężkich y, części tego poziomu. Nie musicie, nie możecie się złapać.
Napluję mu w oko.
Może później wam pokażę, co się stanie, jeśli jednak to zrobicie.
Wyżremy mu szpik z kości.
O. Buuu!
Proszę, jeszcze, jeszcze tylko jeden i będę miał więcej życia. Fajnie. Dobra. Tamten, który był, te, który był na, który był na górze. Dobra. Fucking shit.
Brać go. Ja zamawiam oczy. Obiadek.
Dobra, to przyszedł jeszcze raz.
Świeże mięsko.
No i znowu źle polazłem.
Najpierw wbijemy mu trzaski pod paznokcie.
Teraz szybko na górę, na górę, na górę, na górę.
Ja zamawiam oczy.
Trzeba szybko przebić, zanim tamten wróci.
Ja zamawiam oczy.
Uuu. Ej no. I właśnie, tutaj wracamy do postaci z Raymana dwójki. Czyli ptaków, kurczaków. Musimy zabrać, żeby tamten guzik otworzył nam cholerne drzwi. Whee! Dobra, przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy.
Ja zamawiam oczy. Niech sobie pobiega. Mięsko skruszeje.
Trzeba poczekać, aż tam przejdzie.
Mózg. Świeży móżdżek.
A tutaj mamy skarb!
Niech sobie pobiega.
Yeah!
Mięsko skruszeje.
Według mnie te ich teksty są czasami dziwne. I znowu to samo. I zaraz znowu nam przylecą te cholerne kurczaki. Dziękuję. Eee. Nie mogę ani rzucić nimi w ty... ani... Nie, nie mogą mnie ani dotknąć, ani ja nie mogę nimi rzucić tym jajkiem. Muszę to jajko zabrać. I guzik.
Wcisnął mnie ten guzik, co trzeba, przepraszam was. Znowu sfailiłem. Fuck, okej, okay, ludzie. Zwykle to robię za pierwszym razem i wtedy się udaje, ale teraz kiepsko. Kiepsko wszyscy przemkli. Dobrze. O. Jajeczko, zaraz wracam. Muszę zabić kurczaki. Po co to z... Uuu. Wii. Przejście dalej. No i kolejny, kolejna część gry została zakończona na poziomie sto procent. Możemy iść dalej.
Rayman, tu jestem! No szybko, no!
Przepraszam. Tu jest błąd w grze. Tu jest y, chyba największy błąd twórców. Ponieważ skoro Globox został złapany, to jakim cudem on nam machał i nie był złapany przez jakąś chwilę, a potem go znowu złapali? Albo Globox umie się uwolnić, a właśnie, musimy wcisnąć ten guzik. Ale nie wciśniemy go, może to zrobić tylko Knaren. No, chodź tutaj, tam, tam chcesz mięsko.
Zmusimy go do
Fuck, widzicie, oni mają taką tarczę. Czasami jak się, jak się dotknę Knarena, to jakiś filmik mi się pokazuje. Fuck, nie zauważyłem.
Najpierw wbijemy mu drzazgi pod paznokcie.
Tam zaraz wrócimy, tylko musimy gdzieś pójść. Oj, przepraszam was na chwilę.